Cześć, nazywam się Dawid Leopold i witam wszystkich na mojej krótkiej prelekcji dotyczącej właśnie praktycznych aspektów związanych z oprogramowaniem B I M. Jestem architektem i B I M managerem w Tacakiewicz Ferma Kresek. Tacakiewicz Ferma Kresek jest dużą grupą projektową. Nasza główna siedziba jest w Poznaniu, natomiast można nas także znaleźć we Wrocławiu i Krakowie. Zatrudniamy sześćdziesiąt pięć architektów, którzy z powodzeniem obsługują sześćdziesiąt pięć stanowisk B I M. Wspierają nas zespół specjalistów do spraw środowiskowych, własny project management oraz dział administracyjny. Cieszymy się bardzo dużą ilością zrealizowanych metrów kwadratowych powierzchni użytkowej na terenie całej Polski. Projektujemy w zasadzie każdy typ architektury, jednak zdecydowanym liderem wśród naszych projektów są realizacje logistyczne, magazynowe i centra produkcyjne. O czym będę mówił? Moja prezentacja podzielona są, jest na trzy części, gdzie pierwsze będzie praktycznie nawiązywał do tego, co było wcześniej powiedziane, czyli proces standaryzacji, z tym, że to będzie oparte o wdrożenie, jakie były nasze zmagania z oprogramowaniem. Następnie do czego doprowadziła nas chęć optymalizacji procesu projektowego, czyli automatyzacja. I ostatni blok poświęcony komunikacji, gdzie skupię się na bardzo specyficznej grupie odbiorców, ale o tym już powiem w tej trzeciej części. Standaryzację, opowieść o tym rozpocznę od tego, dlaczego oprogramowanie B I M i jakie były nasze, nasz proces wdrożenia. Charakterystyczne dla naszych projektów duże liczby, duża ilość stolarki do zliczenia i innych tego typu elementów, powierzchni do zliczenia, krótkie terminy wykonania projektów. Myślę, że każdy, który ma jakikolwiek związek z branżą projektową, może się podpisać pod tym punktem. I typowe już dla nas powtarzalne, typowe elementy hal i modułowe, powtarzalne struktury. Szukaliśmy oprogramowania, które w jak najlepszym stopniu sobie z tym poradzi. I postawiliśmy na Autodesk Revit, który odpowiada na pierwszy punkt możliwością zliczenia wszystkiego bardzo prostą, bardzo prostym generowaniem zestawień. Środowisko trójwymiarowe zdecydowanie przyspiesza pracę. Raz modelujemy, raz zagnieżdżamy w nim w poszczególnych elementach informacje, możemy wykorzystać to w dowolnej ilości widoków i to wszystko aktualizuje się na bieżąco. Na powtarzalne typowe elementy mamy rodziny, czyli grupę parametrycznych klocków, które możemy sobie dostosować do własnych potrzeb. Natomiast na modułowe powtarzalne struktury odpowiedzią są makra, które możemy albo tworzyć, co zresztą później pokażę, albo na przykład posiłkować się tym, co znajdziemy w internecie.
W procesie naszego wdrożenia charakterystyczne były trzy ważne daty. W dwa tysiące ósmym roku byliśmy zainteresowani oprogramowaniem, zostały nabyte pierwsze dwadzieścia licencji Revit i odbyło się intensywne szkolenie. Jednak jak się szybko okazało, to nie wystarczyło, żeby ten program w pełni wprowadzić. Był brak motywacji do zmiany sposobu projektowania, nadal królował AutoCAD, pracownicy bali się zmian i to było wszystko spotęgowane dodatkowo niską mocą obliczeniową komputerów i brakiem standardów i brakiem eksperta, który by w sytuacji kryzysowej nam pomógł. I ta sytuacja trwała aż do dwa tysiące piętnastego roku, gdzie odgórnie szefostwo zarządziło, że trzeba tego, z tego oprogramowania korzystać. I od tej pory wszystkie projekty zostały już projektowane w B I M-ie i nastąpiło ponowne intensywne szkolenie. Tym razem wnioski po poprzedniej porażce były następujące, że nigdy nie ma dobrego momentu na zmianę, bo zawsze jest dużo argumentów przeciwko, że te, teraz ten czas nie jest dobry, na przykład mamy pilny te, termin projektu do złożenia, także to wszystko zawsze się na siebie nakłada. Tym razem również powołaliśmy power userów, czyli w każdej grupie projektowej była osoba, która lepiej sobie radziła z programem i pomagała wszystkim na bieżąco. I stworzyliśmy pierwszą edycję naszej biblioteki. Rezultaty już tym razem były połowiczne. Mieliśmy, mm, zaczęliśmy używać programów, jednak szybko okazało się, że bazujące na internetowych wzorcach biblioteki nie odpowiadają w pełni naszym potrzebom. Stworzone przez nas z kolei rodziny działają, ale nie w każdym momencie. I każdy rysował, ale nie mieliśmy wspólnego języka jako firma, co też później potęgowało frustrację związaną z obsługą oprogramowania. I dwa lata, po dwóch latach użytkowania programu już my jako użytkownicy stwierdziliśmy, że tą sytuację należy poprawić i trzeba było się zebrać i ustalić pewne, pewne założenia naprawy sytuacji i naszego sposobu projektowania. Założenia w zasadzie są bardzo proste, bo polegają na ujednoliceniu systemu nazewnictwa, dopas-, dopracowaniu biblioteki rodzin, o czym też była dzisiaj mowa, i opracowanie przede wszystkim pliku szablonu, który to wszystko zbiera w jednom, w jednym miejscu i to jest ten plik, na którym każdy pro-, kolejny projekt jest e, tworzony. To bardzo usystematyzowuje pracę. Jak widzimy, tego nazewnictwa do ustandaryzowania było bardzo dużo. To są tylko przykłady naszych rodzin, e, które zostały e, odpowiednio nazwane, ale do e, ustandaryzowania są pliki projektów, cała struktura e, folderów, jak również materiały. Dobra nazwa pomaga później użytkownikom odnalezienie najaktualniejszych komponentów, dzięki czemu nie ma szukania po serwerze najaktualniejszej wersji, zawsze wiemy, z czego należy korzystać.
Dopracowanie biblioteki rodzin w naszym przypadku polegało na stworzeniu ich praktycznie od zera. Do zoptymalizowanej geometrii dodaliśmy własne wiązania geometryczne, to wszystko sparametryzowaliśmy na nowo, tak żeby to było odpowiedzią na wszystkie nasze potrzeby. Na przykładzie kratownicy, zmiany spadków kratownicy czy zmiany krzyżulców w zależności z firmą konstruktorską, z którą aktualnie współpracujemy, czy chociażby komponent strefy dokowej, gdzie w projektach magazynowych z projektu na projekt wyglądają one w bardzo podobny sposób. Różnią się one w szczegółach, czyli na przykład zmiana rzędnej, zmiana jakiejś długości lub spadku. Ten czas, który mogliśmy poświęcić na manualne kopiowanie i tworzenie ich metodami revitowymi, poświęciliśmy na stworzenie bardzo sparametryzowanego komponentu, który za pomocą paru prostych checkerów i wartości liczbowych jest w stanie bardzo szybko zmienić na przykład wyposażenie na, na dwóch stronach strefy dokowej, czy zmienić rzędną lub y, poszczególne długości. I to wszystko należało później. Te dobre nazwy, dobre nasze rodziny, które zostały utworzone, zebraliśmy w plik szablonu. Na, w tym pliku szablonu zostały na nie narzucone zasady, czyli co na którym etapie zostaje wyświetlone. Mamy standardy dotyczące na przykład koncepcji, później przechodzimy na standard budowlany i standard wykonawczy. Wszystko dzieje się w jednym pliku. I to jest taki moment, który naprawdę prosta, podstawowa funkcja revitowa, taka jak szablon widoku, przekłada się później na wielokrotne przyspieszenie przechodzenia z jednego standardu na drugi. Tych, tych szablonów widoku można także użyć do analizy na przykład chociażby rozwiązań przeciwpożarowych przy zastosowaniu odpowiednich zasad oczywiście. W efekcie nasze pliki faktycznie zaczęły być usystematyzowane. Osiągnęliśmy optymalizację zarówno czasu naszej pracy, jak i samej geometrii, którą później na przykład w procesie eksportowania otrzymujemy, ale przede wszystkim to, na czym nam najbardziej zależało, to była spójność wewnątrz naszej dużej firmy, żeby każdy projekt, każdy projekt miał ten wspólny mianownik, czyli w sytuacji, gdy na przykład os- jakaś osoba idzie na urlop, my jesteśmy w stanie z powodzeniem przekazać jej projekt i ona za każdym razem nie odkrywa na nowo naszych metod projektowania i tymi właśnie prostymi w zasadzie zabiegami to wszystko zostało osiągnięte. I na etapie wprowadzania tych standardów wiedzieliśmy, że to się nie utrzyma, póki nie będzie kogoś, kto będzie tych standardów strzegł. Stąd moja propozycja była następująca, żebym ja zajął się sterowaniem tym wszystkim, a także nauką nowych osób, zupełnie obsługi. Jeżeli ktoś zupełnie nie pracuje w Revicie, to od zera, a jeżeli ktoś przychodzi z innej firmy, czy bez doświadczenia, ale umie na przykład troszeczkę w tym Revicie pracować, to z użytkowania tego naszego pliku szablonu. I od tej pory to było strzeżone, dzięki czemu można było te rezultaty utrwalić.
I w dwa tysiące siedemnastym roku się nie zatrzymaliśmy. Tutaj to było też wielokrotnie powiedziane na, na wcześniejszym panelu dyskusyjnym. Poszukiwania cały czas trwają. Nie ma takiej możliwości, żeby to po prostu w jednym momencie było aktualne i od tamtej pory już cieszymy się tylko rezultatami. Cały czas doświadczenie każdego z naszych projektantów przekłada się na aktualizację naszych bibliotek, naszych metod projektowych, czasem też y, aktualizację oprogramowania czy zupełnie znalezienie alternatywnych metod. Przekładają się na to, że my zmieniamy nasze metody całkowicie i korzystamy z nowej, lepszej metody. I nasze poszukiwanie optymalizacji procesu projektowego doprowadziło do części szczególnie mi bliskiej, czyli procesu automatyzacji. Te skrypty, które będę prezentował, są mojego autorstwa, także jestem szczególnie właśnie z nimi związany. Wszystko zaczyna się od analizy naszego procesu projektowego, czyli zastanawiamy się, które procesy się powtarzają, czy są długotrwałe te procesy, czy na przykład potrzebujemy się mocno skupiać na poszczególnych czynnościach. Jeżeli nie, to czy, war-, to czy nie warto w, ich w części przynajmniej zautomatyzować? Już na samym początku naszego procesu projektowego jest taki moment, gdzie raz zaprojektowany projekt zagospodarowania terenu w programie AutoCAD musimy, przenosząc go już do środowiska Revitowego, albo go w jakiś sposób podczytać, albo na zasadzie kopiowania po prostu wymodelować elementy, które są nam potrzebne w obiekcie. Natomiast sam projekt zagospodarowania terenu, jak można zobaczyć, już zawiera bardzo dużą ilość informacji o obrysie, o tym, jakie jest wyposażenie zewnętrzne, czyli zawiera pakiet informacji, które, których ja nie chcę na przykład w sposób manualny kopiować. W takiej sytuacji można posłużyć się alternatywną metodą, czyli na odpowiednio uprzednio przygotowanym pliku bazowym, gdzie mamy ustandaryzowane pewne systemy, pracować. Następnie został stworzony skrypt, który jest informację z AutoCADa w stanie odczytać i przenieść to do środowiska Revit. Na jego podstawie pojawia się kolorowy schemat, który, który następnie weryfikujemy pod względem poprawności tego, co chcieliśmy otrzymać już w programie Revit. Tutaj plik bazowy to jest nic innego jak plik AutoCADa z ustandaryzowanym nazewnictwem warstw, dzięki czemu można to było zamrozić. Od tej pory pracownicy na tym pracują i nie zmieniają żadnych warstw. Autorskie bloki, ten na przykład jest odpowiedzialny za punkt zero hali, inne są odpowiedzialne za rozstaw osi. Oczywiście osie można też narysować w sposób ręczny na odpowiedniej warstwie, czy też bloki wyposażenia, które można dynamicznie zmieniać i rozciągać. One są, zawierają niezbędne informacje w celu wygenerowania takiego właśnie schematu. Czyli zaznaczam elementy, które są mi potrzebne do przeniesienia do Revita. Jeżeli jest więcej budynków, to oczywiście zaznaczam tylko to, co mnie interesuje. Uruchamiam skrypt już w aktywnym pliku Revit.
Działanie jego jest przyspieszone, to trwa około dwóch minut, dwóch minut i pojawia się kolorowy schemat, który zawiera informacje na przykład o osiach, o obrysie budynku i o poszczególnych funkcjach. Te kolory są znajome pracownikom. Na tym etapie jest ten proces właśnie weryfikacji tego, co otrzymaliśmy. Jesteśmy na etapie schematu, czyli mamy informacje o osiach konstrukcyjnych, mamy informacje o obrysie i o poszczególnych funkcjach. Możemy z tego też wyciągnąć informacje o module, bo to nic innego jak przecięcie osi głównych i wiedza projektowa, gdzie jaki słup występuje, jaka stopa fundamentowa czy jaka kratownica. Z informacji o obrysie i z przecięć z tym obrysem osi konstrukcyjnych możemy wygenerować praktycznie całą konstrukcję główną, a z pozostałych kolorowych informacji i regionów możemy wygenerować zewnętrzną wstępną obudowę obiektu magazynowego. Przełączam teraz widok na trójwymiarowy, żeby widać było efekty działania skryptów. Pierwszy skrypt jest odpowiedzialny za tworzenie konstrukcji głównej. Również jego działanie jest przyspieszone, całość tego procesu trwa około tam sześć siedem minut. Drugim skryptem są wygenerowane posadzki oraz część zewnętrznej ściany wraz z otworowaniem i strefami dokowymi. Kolejny odpowiedzialny jest za bramy z poziomu zero, czy wstępnie obrysy biur wraz z oknami i wejściami oraz zadaszeniem pozostałej ściany. Również można symboliczny początkowy teren, który jest dopasowany rzędnymi do naszego budynku i do rzędnych na końcach stref dokowych. I na samym końcu zwieńczamy to kreatorem dachu, który wstępnie również ustawia w nim oświetlenie i oddymianie. Według oczywiście tych standardów, które w firmie używamy, możemy tutaj dowolne normy i dowolne ograniczenia na to nakładać. Ogranicza nam to bardzo dużo tą wstępną pracę, którą my znamy zasady, według których projektujemy. Natomiast musielibyśmy te elementy manualnie kopiować, rozprowadzać, sprawdzać te zasady. Ten początek może za nas wykonać program z pomocą nakładki Dynamo. Można powiedzieć, że to, co pokazałem, ok, pokazał skrypt, ale tak naprawdę dotyczy to tylko obiektów magazynowych czy produkcyjnych. Ale są też takie indywidualne pomysły, takie uniwersalne pomysły, które wpasowują się w każdy proces projektowania, na przykład proces kadrowania. Załóżmy, projektujemy obiekt mieszkaniowy, mamy część pomieszczeń, które ma, które ma określony numer pomieszczenia. Możemy zautomatyzować proces na przykład tworzenia arkusza e, mieszkania, czyli kadrujemy te widoki, wrzucamy to na odpowiedni arkusz, odpowiednio to nazywamy. Drugim pomysłem na przykład zautomatyzowanie części opisów, czyli wstępne zwymiarowanie odpowiednie metki do odpowiednich drzwi, czy na przykład automatyczna zmiana numeracji. Są zarówno metody, które możemy przygotować sami, jak i posiłkować się tymi z internetu. Oraz automatyzacja chyba największej pięty achillesowej Revita, czyli generowanie P D F-ów, gdzie nie ma wewnętrznego eksportera P D F-ów w Revicie na tą chwilę. Stąd też można, stosując pewien, pewien workflow, to wszystko uszeregować. Obrys wszystkich rzutów został właśnie dopasowany do, do zewnętrznego obrysu naszego obiektu. Również wstępnie zostały rozmieszczone przekroje w połowie geometrycznej obiektu oraz elewacje zewnętrzne. Także tutaj można takie właśnie zabiegi stosować. Kolejny skrypt, opis osi po obrysie. To również bierze informacje o obrysie naszego budynku i o osiach i wymiaruje te osie na wszystkich dostępnych rysunkach w obiekcie. Wymiarowanie, metkowanie bram. Oczywiście są metody oznacz wszystko w Revicie i tego podobne, ale jeżeli na przykład już musimy obrócić metkę, no to już można zdefiniować pewne zasady, którymi ten skrypt się będzie kierował, bardziej dostosowany do naszych potrzeb niż te automatyczne. Zmiana numerowania przy dużej ilości drzwi to może bardzo przyspieszyć pracę. I w poprzednio wygenerowanym pliku ustawiłem wstępnie parę rzutów i przekroi. W skrypcie zaznaczam, czy chcę wszystkie D W G, wszystkie P D F-y. Skrypt pracuje w tle i na końcu oprócz idealnie przyciętych P D F-ów rezultatem są to, że na końcu zmienia im też automatycznie nazwę na to, co jest w zawartości ramki rysunkowej. Także to są takie rzeczy, które zdecydowanie możemy sobie zautomatyzować, bo nie wymagają tego od nas skupienia, natomiast wymaga to dużo mechanicznych powtórzeń. W przypadku na przykład wykonawczej dokumentacji można zdecydowanie dużo czasu na tym zaoszczędzić. W rezultacie rozwijamy się cały czas, ale osiągnęliśmy także szybkość i precyzję, czyli te rzeczy, które zazwyczaj poprzez manualne kopiowanie czy rozproszenie projektanta, bo nikt nie lubi robić bardzo, bardzo powtarzalnych czynności, mogą być na przykład trochę przesunięte, niedokładne. Skrypt to zawsze zrobi w sposób idealnie równy. I ten czas, który moglibyśmy, puenta jest taka, że czas, który mogliśmy przeznaczyć na powtarzalne czynności, przeznaczyliśmy na stworzenie narzędzia, które od tej pory te czynności będzie za nas wykonywał przez wszystkie projekty, w jakich będziemy uczestniczyć. I ta oszczędność czasu może zostać zainwestowana na przykład w coraz ambitniejsze projekty, gdzie zewnętrzny obrys tego budynku mógłby być z powodzeniem wy, wygenerowany w skrypcie, natomiast już wewnętrzna koordynacja międzybranżowa czy rozwiązania przeciwpożarowe są skomplikowane. Na tym projektant powinien się właśnie skupiać i dzięki te, temu ten czas możemy właśnie w to zainwestować. Jak widzimy, tutaj już z powodzeniem zrealizowany obiekt, także cała operacja się powiodła właśnie z tego modelu B I M, który został przez nas stworzony.
Trzecia część o komunikacji, czyli co zrobić z tym modelem, jak już go posiadamy, jest, będzie nastawiona na tych w procesie B I M, którzy zazwyczaj są najbardziej poszkodowani, czyli operują na dwuwymiarowych rysunkach i nie dostają więcej niż na przykład jakieś tam zestawienia, czy właśnie print screeny, czy dwuwymiarowe rysunki ze względu na e, różnorakie bariery. Zacznijmy od tego, że gdy projektujemy w programie obiektowym, na pewnym etapie mm, już po prostu nie wracamy do dwa D. Dla nas szybciej jest modelować te obiekty zdecydowanie niż, y, niż stworzyć najpierw koncepcję na przykład w AutoCADzie, y, a później ją przerysować w Revicie. Po prostu mamy model y, i chcielibyśmy z niego skorzystać, nawet w komunikacji z tymi, którzy nie do końca tego potrzebują, na zasadzie zachęty lub na zasadzie marketingowych em, wartości, ale pojawiają się bariery. Trzy oczywiste bariery tutaj wymieniłem. Jedną to jest rozmiar pliku. Załóżmy nasz, tą osobą, z którą się komunikujemy, jest inwestor, który pracuje na tablecie albo jakimś ultrabooku, albo on czasami nawet na smartfonie korzysta i nie może odebrać dużych rozmiarów plików bimowskich. Zazwyczaj one są na tyle duże, że no po prostu komunikacja na tych plikach może być niewygodna. Również odbiorca może nie mieć software, czyli nie będzie, nie chce i nie będzie miał pakietu Autodesk, a chcemy wysłać mu jakąś tam część modelu Revitowego. Oraz trzecia rzecz, czyli brak know-how, czyli mamy, mm, mamy takie sytuacje, że teraz zakupujemy na przykład cały pakiet Autodesk, bo teraz wszystko w pakiecie się opłaca, ale y, korzystamy tylko z części funkcjonalności y, i nie umiemy na przykład obsługiwać konkretnego oprogramowania y, w celu otwarcia danego pliku. I o tym też było mowa dzisiaj i pewno będzie wielokrotnie mowa, bo to jest bardzo gorący temat, jeżeli chodzi o, o właśnie B I M, czyli rozwiązania w chmurze. I one również w tym procesie właśnie komunikacji mogą nam znacząco pomóc. Ja tutaj będę mówił o tych rozwiązaniach, które faktycznie przetestowałem. Zdaję sobie sprawę, że ten temat się tak rozwija, że tych nowych wersji tam A trzysta sześćdziesiąt, B I M trzysta sześćdziesiąt jest tak dużo i to jest tak prężnie rozwijane, że za chwilę może być zupełnie deklasujące to rozwiązanie zaprezentowane na, na którejś z prelekcji. Natomiast na przykładzie A trzysta sześćdziesiąt proces tej współpracy polega na przygotowaniu modelu w odpowiednim oprogramowaniu, która ta, która ta platforma jest w stanie odczytać. Następnie zapisujemy ten model w chmurze i następuje współpraca online i udostępnianie w dwóch formach. Pierwszą jest zaproszenie do projektu, gdzie my dajemy pełen dostęp do tego naszego projektu, na przykład odbiorcy, czyli on ma, może na przykład zaktualizować jakieś pliki, wrzucić, wyedytować. Ten dostęp jest nieograniczony i również może przeprowadzać na tych plikach różne wygodne operacje.
Wcześniej dodany, umieszczony na chmurze model. To jest najzwyklejszy Firefox, czyli przeglądarka internetowa, żadnego do-, dodatkowego oprogramowania. Po otworzeniu mamy tutaj trójwymiarową reprezentację modelu. Możemy to w dowolny sposób tak naprawdę obrócić, możemy to oglądać w perspektywie, w aksonometrii. Te niebieskie elementy to są dodane przeze mnie wcześniej komentarze, do których za chwilkę wrócę. Możemy ten model dowolnie ciąć płaszczyznami przekroju, możemy mm, sprawdzać wszystkie metadane, bo każdy z tych elementów jest tak jak w Revicie bogaty w informacje, co jest tak naprawdę clue B I M-u, bo to nie jest model trójwymiarowy, tylko to jest model trójwymiarowy z zagnieżdżonymi w nim info-, zagnieżdżonymi w nim informacjami. Tutaj też w perspektywie mm, osoby jakby można zrobić sobie wirtualny spacer. I to, co mnie najbardziej tutaj do tego rozwiązania przekonuje, czyli formy odniesienia komentarzy i naszych uwag do miejsca faktycznego na modelu. Ja po dodaniu takiego komentarza, tutaj w formie graficznej właśnie, że chcę tą bramę przenieść na przykład na tą ścianę, ona się dodaje w tej liście komentarzy po, z boku ekranu i każdy jest w stanie kliknąć ten komentarz, przenieść się w dane miejsce, sprawdzić, co komentujący miał na myśli, skomentować to lub skomentować to również swoim na przykład screenem. I ta komunikacja odbywa się tak naprawdę w budynku, który jeszcze nie został wybudowany, ale już może się odbywać na faktycznych elementach. I co mnie też bardzo przekonuje do tego typu rozwiązań, nakład pracy, który włożyłem w przygotowanie tej trójwymiarowej reprezentacji, to było tak naprawdę zrobienie tylko modelu w Revicie ze wstępnie ustawionymi materiałami i on jest w bardzo takiej przyjaznej graficznie funkcji później pokazywany. I gdzie w praktyce tego użyłem? Właśnie w takim niepozornym obiekcie, czyli bazie kitesurfingowej Red Season w El Dżunie w Egipcie. Po pożarze poprzedniego obiektu inwestor zgłosił się do nas po pomoc w przygotowaniu projektu nowego, nowego miejsca. I tutaj ekipa budowlana wyglądała w taki sposób, że to był właśnie inwestor, który miał laptopa, miał Wi-Fi, a wykonawcy to byli albo rdzenni Egipcjanie, albo e, jacyś znajomi inwestora lub oldschoolowi cieśle, którzy o oprogramowaniu B I M nigdy nie słyszeli, a, a czasem nawet nie mieli w, w rękach C A D-a. I co my możemy zrobić, żeby właśnie z taką ekipą na przykład przekazać im, no bo już wykonałem ten model w Revicie i chciałbym im przekazać możliwie jak najwięcej informacji, żeby na etapie realizacji tego obiektu było jak najmniej pytań. Co możemy dla nich zrobić? I tutaj jest właśnie również na platformie A trzysta sześćdziesiąt możliwość udostępniania, gdzie my udostępniamy właśnie link, gdzie mamy ten dostęp delikatnie ograniczony. Na przykład możemy zastrzec, że inwestor tego, czy tam odbierający nie może tego pobrać i też nie będzie miał wglądu do naszego dysku na chmurze, co może być w niektórych sytuacjach bardzo przydatne.
Wcześniej przygotowany model w Revicie został umieszczony na chmurze, w chmurze. Tutaj postarałem się o bogatą ilość detali mimo prostego obiektu, żeby właśnie ograniczyć pytania na etapie realizacji, bo realizacja trwała trzy cztery tygodnie, także to była bardzo szybka, szybka akcja. Proces udostępniania, czyli wygenerowanie linku. Tutaj określam, czy odbiorca może to ściągnąć, czy nie, czy potrzebuje hasła jakiegoś dodatkowego, również to mogę określić. Teraz już z perspektywy tej osoby, która otrzymuje dany link, wpisanie hasła i otrzymuję taki widok trójwymiarowy identyczny jak miałem poprzednio, z, z lekko ograniczoną z lekko, z lekko ograniczoną ilością funkcji u dołu. Ale nadal to, na czym mi najbardziej zależało, to, czyli to, żeby oni mogli sobie wirtualnie pospacerować po obiekcie, em, sprawdzić te założenia, sprawdzić jakieś materiały, na przykład klikając na poszczególne elementy, które mają te parametry wszystkie zagnieżdżone. Zachowałem, mimo że, ta, że nie mają możliwości tego modelu ściągnąć czy wejść do mojego dysku właśnie w A trzysta sześćdziesiąt. I co też ważne, niekoniecznie muszę się ograniczać do samej, e, samego widoku trójwymiarowego, tylko mogę udostępnić też wszystkie widoki z Revita. Mogę udostępnić dowolne, wybrane przeze mnie przekroje, rzuty, elewacje. I załóżmy, jeżeli na którymś, no to jak, tak jak mówiłem, proces budowania tej bazy był bardzo szybki, załóżmy nie dowymiarowałem czegoś i wykonawcy chcieli to sobie sprawdzić, to mogli to używając laptopa i internetu po prostu sobie domierzyć już na tym modelu, czy tam na rzucie, czy na przekroju. Także bardzo, bardzo wygodne rozwiązanie. A trzysta sześćdziesiąt faktycznie ma tą nawigację komunikacji, na której mi bardzo zależało, ale też to jest do pełnej współpracy, czyli ja mogę tutaj większą ilość modeli, mogę je nadpisywać. Tutaj jest tych funkcji, tych funkcji bardzo dużo i niestety idzie z kosztem, bo do niedawna ten jeden projekt był za, za darmo do, do testowania, natomiast ostatnio pojawił mi się trzydziestodniowy trial, także mogę to tylko przez trzydzieści dni testować. I co jeśli mi zależy tylko na tym pierwszym punkcie, czyli chcę nawigować, komunikować, niekoniecznie chcę tą pełną współpracę i na pewno nie chcę kosztów. No to co, z czego mogę skorzystać? I odpowiedzią na to jest bardzo podstawowa, mam wrażenie, funkcja, ale często pomijana w, w dyskusjach, czyli Autodesk Viewer, czyli tak naprawdę rozwiązanie chmurowe do przeglądania plików Autodesk w przeglądarkach internetowych. I ta trójwymiarowa reprezentacja jest bardzo podobna do tej z A trzysta sześćdziesiąt. Również mamy przeglądarkę widoków, czyli możemy na przykład przejść na rzut czy przekrój, czy dowolnie, czyli te funkcje są zachowane. Wirtualny spacer jest możliwy, mogę poszczególne Mogę poszczególne tutaj kategorie sobie ukrywać. Jeżeli jestem cieślą, skupiam się na meblach, to mogę je na przykład sobie wyizolować. I zachowuję tą możliwość pobierania metadanych z poszczególnych elementów, czyli cały komplet tych informacji zostaje przekazany. I co też ważne dla mnie było, e, możliwość komentarzy, czyli ja znowu w jakimś miejscu piszę komentarz w odniesieniu do jakiegoś e, obiektu i na tym mogę prowadzić dalszą dyskusję. E, jedyna różnica jest taka, że nie ma tego bookmarka kolorowego i wtedy osoba, która kliknie w mój komentarz, przeniesie się do danego widoku i na przykład może jakieś tam dodatkowe rzeczy doprecyzować. Podsumowując, obie, oba te rozwiązania charakteryzują się wygodnym sposobem udostępniania. Mamy dostęp do nich gdziekolwiek jesteśmy. O ile gdziekolwiek jesteśmy, ma internet i mamy laptopa lub jakieś urządzenie, które ten internet, po prostu jakiś tablet lub komórkę. I to jest w moim odczuciu ciekawa i nowoczesna forma komunikacji. Pierwsza platforma idzie z kosztem i z większą funkcjonalnością, natomiast druga, jeżeli próbujemy, znaczy jeżeli posługujemy się tylko jednym plikiem i chcemy na nim przeprowadzić tą komunikację, w zupełności wystarcza i można tego użyć na przykład na spontanicznym spotkaniu. Ktoś łapie nas na budowie, chcemy pokazać model koordynacyjny, którego nie mamy ani przy sobie laptopa, ani przy sobie pliku. Prosimy kogoś w biurze, żeby umieścił nasz model w chmurze i odpalamy go na przykład na przeglądarce u branżystów czy tam u generalnego wykonawcy. Także naprawdę jest dużo możliwości. Można też również segmentu publicznego osoby w tym zadowolić zdecydowanie. To było BIM okiem praktyka. Mówiłem o standaryzacji, automatyzacji i komunikacji. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli będą do mnie jakiekolwiek pytania, to jestem do dyspozycji w przerwach pomiędzy wykładami i do zobaczenia.
Proszę Państwa, Dawid Leopold Tacakiewicz, Ferma Kresek.